Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy taką dość specyficzną zimową aurę. Jest dokładnie minus dwa stopnie, co zaraz zobaczycie. Zrzut z ekranu zrobię. I wcześniej powiedziałem, że pokażę, jak ubieram się na takie temperatury, żeby nie zmarznąć. Pierwszą rzeczą jest turystyczny kombi. Jest to Spike Attica Techno. Ona jest z podpinką. Następnie pod, tutaj mam jeszcze taki kołnierz wiatroszczelny, a pod spodem jedna warstwa termo, nazywa się to Spayo Extreme. I tak w zasadzie, jeśli chodzi o yy, to, co najbliżej ciała leży, to jest wszystko. To, że mam czapkę, to dlatego, że zaraz wyjdę na dwór, żeby mi nie przewiało, znaczy żeby mi głowa nie zmarzła. Buty to jakieś tam zwykłe modeki, nic specjalnego. Zaraz pokażę Wam nawet to, że na samochodach jest dużo szronu. Ze względu na dość niską temperaturę nagrywanie rozpocząłem w klatce, ale teraz jestem już na dworzu. Przełączę kamerę i zobaczcie, zresztą tutaj widać, o, żeby nie było ściemy, wszystko jest ładnie oszronione. Zaraz pokażę Wam, co ubieram, żeby nie zmarznąć. A przed Wami kombinezon przeciwśniegowy zakupiony w Julii. Nie jest to reklama sklepu, po prostu na tamtą chwilę był najtańszy. Możecie sobie kupić tak naprawdę kombinezon jaki chcecie, on spełni to zadanie. W moim przypadku po prostu najważniejsza była cena. Zaraz się ubiorę i pokażę Wam, że tak naprawdę może być w tym wygodnie pod jednym tylko warunkiem. I to musicie zaakceptować. Ten kombinezon, który tu widzicie, on musi być szerszy od tego, co macie na sobie ubrane i musi pozostawiać trochę luzu, żeby pozwolić Wam wygodnie wykonywać ruchy.
O matka, ale mi już ręce zmarzły. A propos rąk. Rękawice, jakie ubieram w takie temperatury, to pięć W F X City. Co to jest napisane? W P. To są takie troszkę ocieplane rękawice z gumowym. On nie jest taki super twardy, bo on pod wpływem temperatury mięknie, protektorem. Także wydają się w miarę bezpieczne, ale oczywiście one nie poradziłyby sobie, gdyby nie mufki na kierownicy, które mam zamontowane, ale o tym za chwilę. Teraz tak, na głowę nakładam kominiarkę. Jest to kominiarka z Pajo, aczkolwiek bardzo dawno kupowana i w tej chwili już takich nigdzie znaleźć nie mogę, a był to mój jeden z lepszych zakupów, jeśli chodzi o kominiarkę. Nie. Następnie zabezpieczam się jeszcze przed wiatrem takim oto kominem. I to będzie tak w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o zabezpieczenie przed wiatrem. Specjalnie nie zakładam na buzie, ponieważ paruje i potem w kasku nie idzie jeździć. Teraz tak, jest jeszcze jeden element tej całej układanki. To i nie jest to związane w żaden sposób z mm, temperaturą otoczenia, a mianowicie dla mojego bezpieczeństwa kamizelka airbag. Owszem, jest chińska, nie wierzcie, że nie działa. Ja ją już dwukrotnie odpaliłem. Raz przez swoją nieuwagę, raz dawno, dawno temu, bodaj dwa i pół roku temu odpaliłem ją i wiem, jak jest skuteczna, ponieważ z poślizgu wyszedłem totalnie bez szwanku. Napompowała się, ja upadłem już na, na pompowaną kamizelkę, nic kompletnie się nie stało, sunąłem tylko kawałeczek po asfalcie, nawet nie miałem drobnego siniaka. To kask Schuberta C trzy. Jest to jeden z lepszych kasków, a tak w zasadzie, prawdę mówiąc, najlepszy kask, jaki miałem kiedykolwiek. Jest on szczelny. Jeśli chodzi o tą tak zwaną cichość, no to owszem, on jest dużo, dużo cichszy niż wszystkie inne tańsze kaski, które do tej pory miałem. Niemniej, jeśli ktoś myśli, że przy, na autostradzie przy stu czterdziestu plus minus, yy, będzie w kasku cicho, no to słuchajcie, no to No nie spotkałem się jeszcze z takim kaskiem, który w takich warunkach będzie super cichy i będziecie jechali w super komforcie. No to chyba nie istnieje. Zawsze warto wyposażyć się nawet w najprostsze zatyczki. A teraz idziemy do pojazdu i zobaczycie, jak to jest, że w taką ekstremalną temperaturę mogę jechać na dwóch kołach, a jadę, ponieważ to bardzo lubię i nie marznę. Mamy go. Oto skuter Voge S R cztery Max. Dlaczego jest to ostatni i jeden z najważniejszych elementów tej układanki? Ponieważ jak każdy skuter posiada dobrą ochronę przeciwwiatrową. Dzięki temu jestem w stanie w takie temperatury komfortowo jechać. No i też ważna rzecz, deflektor, który rozbija strumień wiatru. Dzięki temu mogę jechać z uchyloną szybką nawet przy tak niskiej temperaturze. Nie marznę, nie będę chory. Nic mi nie będzie. Zatoki będą żyły. No i teraz mówka. No mówka to akurat tutaj, no nie są to zbyt piękne mówki, ale kupiłem je, ponieważ one są, zobaczcie, tutaj takie w miarę grube, jakiś taki plastikowy kożuszek tam jest. No coś tam jeszcze jest w środku. Jakaś wkładka ocieplająca. Producent twierdzi, że to jest jakiś tam materiał tinsulin czy coś w tym stylu. Nie chce mi się w to wierzyć, te mówki były zbyt tanie, ale spełniają swoją rolę. No i to jest tak w zasadzie wszystko, czego potrzebujemy, żeby móc w takich ekstremalnych dla motocyklistów dniach jeździć. Teraz go sobie jeszcze odpalimy, zobaczmy, co pokaże Voge w przypadku temperatury. Halo, gdzie masz temperaturę? Ty pokazujesz zero stopni, u mnie telef- w telefonie jest minus dwa. O, temperatura oleju minus dwadzieścia dwa stopnie, no ciekawe. No dobra, zakładam kamerkę i ruszam do pracy. Słuchajcie, nie jest wymagane ani Żeby nie było, że jest to konieczne przy takich niskich temperaturach, temperaturach zaopatrywanie się w takie dość drogie turystyczne kombi. Otóż nie, wystarczy naprawdę, jeśli mm, ubierzecie to, co do tej pory na siebie nakładaliście w ciągu sezonu letniego, typu skórzana kurtka tekstylna z podpinką, do tego zwykłe jeansowe spodnie. Oczywiście, no wiadomo, termo to jest też taka podstawa, jeśli chodzi o ubranie się na motocykl. No i tak w zasadzie takie zwykłe ubranie też Wam w zupełności wystarczy, jeśli zaopatrzycie się właśnie w takie kombi, powiedzmy sobie taki kombinezon przeciwśniegowy. Nie zmarzniecie. I tak w zasadzie to jest wszystko. No naprawdę nie trzeba wydawać jakichś kosmicznych pieniędzy, tak jak widzieliście, na to, żeby jeździć w taką aurę przy takich temperaturach. Także jeśli naprawdę chcecie jeździć w taką temperaturę, macie na przykład skuter, tak jak pokazywałem w moim przypadku, jest to testowy S R cztery Max, świetna maszyna, niebawem będzie o tym test.
Tutaj muszę się sam sobie wtrącić, ponieważ skuter to moim zdaniem nie jest jedyna maszyna lub typ maszyny, jaki można jeździć w takie temperatury zimową porą i robić to komfortowo. Jest jeszcze jeden typ maszyny, który bym tutaj typował i z pewnością są to wszelkiej maści motocykle typu Adventure z szybą wyższą lub niższą, które można doposażyć w coś takiego jak deflektor. Wniosek ten opieram na doświadczeniach, jakie miałem z testowym Voge'em dziewięćset D S. Film znajdziecie u mnie na kanale. Wystarczy wyposażyć go jedynie w deflektor i jeśli ktoś nie przepada za skuterami, można taką maszynę używać w bardzo komfortowy sposób przez cały rok.
Możecie śmiało kupić sobie właśnie takie mm, przeciwśniegowe kombi. Do tego ubieracie co macie, ewentualnie jeśli jesteście ciepłolubni, no to pod to mm, zwykłe swoje ubranie ubierzecie, możecie ubrać sobie jakąś tam cienką y, bluzkę. Fajne są takie rzeczy jak na przykład z merinosa, jakieś takie wełniane swetry, y, czy też y, z kaszmiru. One się świetnie sprawdzają przez termo, ponieważ one nie blokują tego potu i jak termo je z ciała odprowadza, to taka bluzka na przykład kaszmirowa czy z merynosa, ona również odprowadza tą wilgoć dalej, nie trzyma jej pod sobą. Spodnie, no nie wiem, to też możecie sobie na przykład ubrać dwa te, kupić sobie dwa terma i one nie muszą być wcale ekstremalnie drogie, dwa terma sobie ubierzecie i też będzie naprawdę dobrze.
I jeszcze taki mały update. Dziś jest czwartego luty, dwa stopnie w powietrzu latają. Odczuwalna podobno jest około minus dwa, tak bynajmniej podają gogle. Ja tymczasem ubieram się w strój i polecę dzisiaj Bendą Dark Flag V cztery. Jest to klasyczny cruiser i sprawdzę, a potem Wam powiem, jak podróżuje się w takich temperaturach, w takim ubraniu i czy da się po prostu to w sposób przyjemny robić. Już po jeździe tym oto pięknym sprzętem Benda Dark Flag. Tutaj jest ciemno. Też nie mam jak jej doświetlić na tą chwilę. No to jak pewnie będziecie widzieć na krótkim nagraniu, są dwa podstawowe problemy. Jeden widoczny, drugi niewidoczny. Przy przekroczeniu prędkości około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę zimny wiatr dostaje się tutaj pod kask i to, że ja tutaj mam nawet ten kołnierz przeciwwiatrowy, to i tak, i tak gdzieś tam ten lekki chłodek czuć, aczkolwiek jest to do wytrzymania. Więc jeśli bardzo, bardzo, bardzo y, chce się pojeździć, no to na to można jeszcze przymknąć oko. Y, bo jeśli chodzi o na przykład o e, rękawice, tutaj założyłem specjalnie ciepłe, a na motocykle mam zamontowane takie e, delikatne e, mówki, nie ocie-, one nie są ocieplane od spodu. To jest jakaś pianka z popularnej e, sieciówki, no powiedzmy sobie popularnego producenta dla sieciówki. I ten drugi problem, ten taki ważniejszy, to tutaj cały czas mam zaparowany wizjer kasku i to powiem Wam tak, jest tam pinlock, gdzieś tam naokoło co chwilę to podparowuje, raz mocniej, raz słabiej. No w tym przypadku, kiedy nie za bardzo też mogę tą szybkę sobie uchylić jak na skuterze, no to jest to mniej przyjemne. I tak, no naked bike'i, nieważne czy to są, tak jak tutaj w przypadku tym cruisery, czy zwykłe naked sporty, obojętnie jak, no to faktycznie, no to wiecie, zima, no to nie jest taki okres, w którym te jazda na tych motocyklach jest jakoś super przyjemna. W tym przypadku najlepiej sprawdzają się skutery, które nas dobrze od tego wiatru osłaniają.
Trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że komuś pomogłem, film się spodobał. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, skomentujcie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!